Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku z pl 16, tu nie kto inny jak Spider Koks. Przejdziemy sobie teraz do pozdrowień. Trochę osób tu do mnie pisało na temat pozdrowień. Zaraz sobie zobaczymy. Nie, to nie. Tutaj chyba. Nie, to o drużynę chodzi. Prywatne wiadomości. Tu Grzejnik chyba pisał. O, ktoś wstąpił do drużyny Skiba. Pozdrawiamy Skibę 123. Kto tu jeszcze wysyłał do mnie? Ktoś wysyłał, mi się kojarzy. Tutaj chyba bardziej. Nie, to były chyba tam wiadomości, tam dalej. Rygał na prosie. No możesz ocenić te staty, pozdrawiam cię. Też cię pozdrawiamy, Rygał na propsie. Rygał na propsie. Fajny nick ogółem. Fajny chłopak, statystyki też ma zajebiste. Fajnie, że ma ten wspomagacz na 25%, bo jakbym miał na 50% to te statystyki były średnie, teraz ma zajebiste. Wspomagacz na 50 sporo bym mu podwyższył te bazowe umiejętności. Więc jak najbardziej taki wspomagacz warto się zaopatrzyć teraz, Rygał. Kto tu jeszcze? Nie, tu nie. Tu nadal są drużynowe. Ambros to nie. Oczywiście, że cię pozdrowimy, Złamas. Dobrze, będę mówił trochę głośniej, jeśli tego oczekujesz. Mi tam się wydaje, że mówię wystarczająco głośno, jak tam patrzę na nagranie. Może masz słabe głośniki, nie wiem, co jest tego przyczyną. Złamas ma Steama swojego. Fajnie, fajnie, statystyki są zajebiste, 73 level, jak najbardziej statystyki są fajne, pozdrawiamy cię, Złamas. Co tu jeszcze? Master Bartek. Też cię pozdrawiamy, chociaż ty nie chciałeś pozdrowień. Nie ma oponek. Kto tu jeszcze wysyłał? Tu mam chyba dużo. Pozdrów, Korfa, ocenisz moje staty. Nie wiem, co to znaczy kurwa. Ale dobra. Russian Dog. Jeden z lepszych naszych graczy, jeden z fajniejszych kolegów. Niestety nie wiem, czemu ma nick kobiety. No ale jak to woli. Fajnie, że napisał o naszej drużynie w swoich notatkach. Statystyki ma zajebiste od 1 do 10, oceniam na 8 z plusem. Fajny koleś, fajne statystyki, jak najbardziej pozdrawiamy, Russian Dog. Dobra. Przechodzimy sobie tutaj dalej, Specti. Tu było spamowanie na tym. Dobra.
Matthew też chyba pisał, żebym go pozdrowił, ale nie wiem. No i ogólnie pozdrawiam całą drużynę, jak kogoś ominąłem. Jeszcze Kalika znowu bym ominął. Pozdrawiam się z całych sił Kalik5.pl. Jeden z fajniejszych kolegów z naszej drużyny, czyli Dark Angeles. Zapraszamy, mamy coraz więcej oponek, coraz więcej rozwoju i zapraszamy serdecznie do naszej drużyny, szczególnie oponkowiczów. No i tak, jeszcze tu sobie wejdę do drużyny. Pozdrawiam. Nagrywam. Dobra, pozdrowienia mamy za sobą. Teraz sobie przejdziemy tutaj, odebrać sobie misyjkę. Niedługo dostaniemy sobie zwierzaka, bo już mamy 58 level. Niedługo dobijemy do tego 60. Muszę kupić energię, dobra, kupujemy sobie energię. Dobra, jeszcze 5 razy mamy tutaj, bo dostałem dodatkowe treningi dzisiaj. Dobra, zajebiemy sobie tutaj na siłkę. I przejdziemy sobie tutaj do zadań nadzwyczajnych. Wątpię, że coś dzisiaj przejdziemy. Ale to był bardziej taki odcinek z pozdrowieniami ogólnie. Nie chciałem tu za dużo zadań nadzwyczajnych robić, ani nic w tym stylu. Dobra, atakujemy go sobie. Wątpię, że wygramy. No i miałem rację, dostaliśmy surowe baty. Tutaj mamy na plusik, ale na razie nie będę zakładał, bo chcę osiągnąć wszystkie statystyki plus 600. Pozdrow, oceń staty od 1 do 10. Oczywiście Złamas, jeszcze powrócimy sobie na chwilę do pozdrowień. Złamas, fajne statystyki. Już Cię chyba pozdrawiałem nawet w tym odcinku, ale 1 do 10 to oceniam Twoje statystyki na 9, 8. Fajne staty, naprawdę super jest. Tak trzymać, Złamas. Matthew. Pozdrów i oceń staty. Oczywiście, że pozdrowię Cię, Matthew. Link do jego kanału zostawię oczywiście w opisie. Jeśli chcecie, możecie zerknąć na jego filmy. Też chłopak nagrywa Hero Zero, bardzo fajnie nagrywa. I serdecznie go pozdrawiamy, Matthew 00. Statystyki ma zajebiste. Prawie ten level co ja. No tylko że psa ma, ale to nie szkodzi. Statystyki są jak najbardziej w porządku. Dobra. Ambrose, pozdrów na odcinku. Teraz jak napisałem do drużyny, to każdy pisze. Dobra. Jego statystyki oceniam na 9, 8. Fajne staty, naprawdę super jest. Tak trzymaj, Ambrose. Tak trzymaj. Niestety nie mogę Ci dodać do znajomych, bo już wyczerpałem swoją listę znajomości. Dobra.
Dobra. Jeszcze tu sobie zrobimy z dwa pojedynki, te zwykłe, żeby coś tam pokazać na tym odcinku. Mówiłem, że to będzie taki odcinek z pozdrowieniami do drużyny ogólnie. Nie chciałem tam robić żadnych zbytnio zadań nadzwyczajnych. Niedługo mamy walkę, zapraszamy, bo mamy już niezły rozwój, prawie 50% i zapraszamy szczególnie oponkowiczów, chętnie ocenisz staty na odcinku. Oczywiście, że ocenimy Spekti. Statystyki są fajne, <laughs> zmień sobie płeć może na chłopaka. Fajny koleś, naprawdę super, super się z nim tam rozmawia. Zajebisty chłopak, tylko ma taki po prostu sobie inną postać wybrał, ale to jest chłopak, nie myślcie sobie, że dziewczyna. <laughs> Super koleś, serdecznie go pozdrawiam, bo naprawdę jest mega fajny. I to tyle. Kurde, ktoś spamuje na poczcie, ubiegam się o przyjęcie do drużyny. A zaraz mu odpiszę, już nie będę wam tu pokazywał, jak odpisuję do niego. No dobra, skończymy sobie ten odcinek, bo już trwa ponad 7 minut, więc nie będę przynudzał i zakończymy sobie na tym etapie. Jeśli się odcinek podobał, to zasubskrybuj koniecznie kanał. Do 100 subskrypcji dużo mi nie brakuje, więc możecie mi pomóc. Parę tam subów, jeszcze 17 subów i mamy 100 subskrypcji. A to już nie jest mało, więc starajcie się. Ja was wszystkich pozdrawiam serdecznie. Czekajcie na kolejne materiały, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę koniecznie, jeśli materiał się podobał. Na razie, hej!